Cześć, to już drugi odcinek na moim kanale Aqua Interia. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o <clears throat> o ekipie sprzątającej w akwarium. Yy, naj, yy, jak wiecie, najlepszym sposobem na czyszczenie akwarium i dbanie o niego, no jest sam człowiek. Ale za to mogą nam w tym pomóc ryby. Na przykład ryby i inne zwierzęta. Po pierwsze, nasz ślimak Helenka z tamtego odcinka. Tu z tej strony jeszcze mamy kosiarkę. Kosiarka to jest grubowarg syjamski. To jest jej prawidłowa nazwa i ona czyści akwarium z glonów. O, mam ich u siebie tutaj dwie sztuki. Następnie są u mnie kiryski. Kirysków wam tutaj nie pokażę, bo uciekły. Albo go nawet może zobaczycie, jest tam za rośliną. Też mam tutaj parkę. Dodatkowo z tego, dodatkowo w czyszczeniu naszego akwarium <clears throat> może pokazać, może pomóc nam piskorek, którego ja u siebie w, w akwarium nie mam. Ale za to są bardzo też tutaj pomocne. Nie wiem, czy zauważycie, ale tam jest ten. Tam jest krewetka. Krewetki, dokładnie. <clears throat> Krewetki no w sumie też będą czyścić z glonów. A przede wszystkim bardzo nam dobrze znane glonojady. U mnie jest tutaj mały glonojad. Siedzisz sobie tam na kamyku. Dokładnie przed monitorem i no na razie y, śpi, ponieważ <clears throat> są tutaj różne, y, no po prostu zjada dużo glonów i czasami śpi. No właśnie, czasem też się porusza. Ale pamiętajcie, że te ryby nie będą i krewetki nie będą tylko jadły glonów. Przez to najlepiej, jeśli ma się jedzenie dla nich. <clears throat> Jedzenie to jest, yy, pod, no to w sumie jest podstawa. Yy, <clears throat> Trzeba także zachowywać dla nich odpowiednią temperaturę i yy, ten i wielkość akwarium. No właśnie, ze ślimaków mogą jeszcze, bo do zjadania ślimaków jeszcze, czyszczenia ślimaków mogą jeszcze bocje się przyczyniać, ale to od stulitrowego akwarium. Trzymajcie się ciepło, cześć.